Witam wszystkich w, w Watch Dogs. Z tej strony Chaberdach. Powolutku zbliżamy się do misji, żeby naszego siostrzeńca odnaleźć. Wzór dla wszystkich. No to zaczynajmy.
What the hell is Jackson doing in here? Is that racing van?
No właśnie.
Damn it, he thinks his mother's here. This place is mob-owned. After the auction mess, these guys will be on high security.
Wow, no to nas wpierdzielił koleś. I gdzie on jest? Gdzieś tam na górze? Powaga? A, cudownie. Kamery jakieś? Profilujemy? Nie. Teraz profilujemy. Kamerko. Z chęcią bym cię użył. Kamero. Jest kamera. Okej. Ładnie. To jest osłona. To się przyda. Jest następna kamera. Bliższa. Dobra. Skorzystam z tej kamery jednak. O, kiepsko. No i więcej gości nie widzę jakoś tak za bardzo. Hmm. Tego gościa mogę wysadzić. Kurwa, to miało być wysadzenie. Aj, wyrzucił drań granata.
This guy cannot get away.
A najpierw musicie mnie wypatrzeć. Okej. No niby kto? Ten gość mnie zobaczył? Poważnie?
Cholera, piers, trafiaj. O matko. Kiepsko. Aha, dostał. Elegancko. Tu możemy coś wysadzić. Dobra, to może granat. W taki sposób. Świetnie. Łożesz ty, ale ty blisko jesteś. Jest następny. Podejdź do niego, podejdź do niego, ja ci go wysadzę. Nie! To miało być do cholery. Okej. Czy to znaczy, że mnie... Chyba tak. Macie granata. Świetnie. Piers, zmień pozycję, świetnie. Fantastyczna akcja. Kogoście mnie obchodzą tak jakby z góry teraz. Oj, nie dorzucisz. Jednoznacznie nie dorzucisz. Jak to się deaktywowało? Spacją. Okej.
Screw this. Lob a grenade at him. The hell is going on?
Orzesz w mordę. Nie, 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 nie. Świetnie. Czy on przetrwał to? Prawdopodobnie nie. Dobra. Karabin. Haha. I to taki naprawdę ciężki. Myślisz, że jestem jeszcze tam? Niespodzianka. Dobra, broń się przed posiłkami. No chyba sobie żartujesz. Nie, nie żartuję sobie.
Okej. Co ty tam zrobiłeś? Następna neutralizacja. Świetnie. Jest jeden gość tutaj gdzieś. Dobra, i chyba koniec. Ja muszę jeszcze wyżej wejść. Tylko zielonego pojęcia nie mam, jak to zrobić. Tutaj. A, hakować. I którędy? Tutaj. Dobra, zobaczmy, co się będzie działo. Jak tyś tu wlazł, chłopie? No właśnie, widziałeś chyba na filmie, co ja robiłem.
Let me get you someplace safe. Come on, Jax. Come on.
Lepsza brutalna prawda niż słodkie kłamstwo, chłopie. Żyj z tym.
Let's go. Look at Jack's face. What did I do?
Ale dajże spokój, chłopie.
I killed every one of them. What was I thinking?
Mięczak.
That's not who I am. Is it?
Obawiam się, że jednak bestia w tobie siedzi, Pierce. Nie wyprzesz się jej.
There's so much I wish I could explain to you.
Przemówi?
Sorry about all this, Jax. I know it's not easy. But Jax, when I have to deal with these bad guys, I need you someplace safe. That's what makes me strong.
I'm like the healer.
O! Powiedział coś. Niesamowite.
Yeah, you're just like them.
Except that's just a game.
Czy on ma na myśli Team Fortress?
I'm warning you. If I don't hear from his mother soon, I will call the police.
To jest Zdziro. Jeszcze tylko tego mi potrzeba. Misja wypełniona, no świetnie. tysiąc expa. I widzimy się w następnym odcinku. Aj, za wcześnie.
It's time.
Tyrone.
Shit, man, uh, I appreciate what you did for me at the bricks, man. Iraq couldn't believe it.
But he did believe it, right?
Yeah, yeah, he did. I mean, he's all proud and shit. I can't risk pissing him off again, man. You understand?
There's a bar near Rossi Fremont. I'm leaving something in the trash. It's a wire. Go get it.
Listen, uh, you spooked him at the auction. Now, nobody gets into the upper floors without his permission, including me.
We'll be discreet.
Come on, man. Ah, fuck.
<laughs> Świetny, świetnie. Gość będzie strał w portki, współpracując ze mną. Dobra ludzie, także dzięki za oglądanie, cześć i czołem do następnego odcinka.